Dobrze, no, to już wróciliśmy. Tak, właściwie to ja wróciłem. To zaczynamy budować dalej. Nasz dom. Co ja robię? Oczywiście. Oczywiście zawsze robię błędy. Trzeba to wypełnić. Tą platformę. Nie wiem, czy mnie tu potwory będą zauważały. Mam nadzieję, że nie. O kurde. Nie, na razie muszę sobie tu zrobić takie coś, bo potem tu sobie zrobię łódź i w ogóle będę pływał na ryby. Kurde, ile to jest kałamarnic, ja pierniczę. 70. Już się. Zachód słońca oczywiście. To już nie będzie potrzebne. No, platforma skończona. To teraz zaczynamy budowę. 7 zostało mi deseczek. 5, 4, 3, 2, 1, kurde i 64. Od nowa. Oczywiście. Moment, muszę coś zrobić, żeby nie było tak ten. Musimy sobie trochę kontrast. Dobra, tak, tyle wystarczy. Powinno wystarczyć. Ładny księżyc, na serio, bardzo mi się to podoba. Uwielbiam ten tekstur pack. Tylko żeby tą wodę zmienili. Przedtem była taka fajna, a teraz taki literkut. Nieważne, no, ale fajny tekstur pack. Ja sobie tu zrobię tak o. Powinno być fajnie. Będę musiał sobie zrobić kilof. Dam radę? Dam radę, wytrzymam. W ogóle ja jestem na normalnie, to dobrze. Że muszę zrobić szybko kilof. Chociaż drewniany kij. Dobra, zrobiłem. Nie wiem, jakby to... Powiedzmy, że jakbym by to zrobił tak.
Tu też okno jakby było. No dobra, dobry pomysł będzie. Skąd wziąć piasek? Ciekawe. Skąd ja wezmę piasek? To był oczywiście żart. Piasek właśnie jest wszędzie tutaj. Praktycznie. Potworów jakoś nie widzę. W ogóle. Jakby nie było. A przecież ja mam poziom trudności na normalny. A nie, nie widzę żadnych szkieletów. Ani niczego. Dobra, nieważne. Na tym teksturpaku teraz są pająki białe. Też to jest niedopracowane. Mam nadzieję, że to będzie dopracowane. Co ty, Seba, Seba, Seba. Chcesz popełnić największy błąd twojego życia? Idiota ze mnie. No dobra, powinno to już wystarczyć tego drewna. Tu. To tu. Gdzie tu zrobić drzwi? Chyba tu będą mocno. Przecież ja nie mam creative'a, tak. Człowieku. O, ogarnij się. O, właśnie. Widzicie tego pająka? To one są białe teraz. Oh, niestety to jest też niedopracowane, no i właśnie chciałbym, żeby to dopracowali, bo naprawdę bardzo fajny ten tekstur pack. Ci, co go zrobili, to naprawdę musieli się trochę wysilić. Powiem, że jakbym miał kości. Tu był jakiś szkielet, ale nie zaryzykuję teraz, bo na razie to nie mam ani wełny, ani niczego, więc no niestety nie mogę zaryzykować. Wilki są tam chyba, gdzie są owce. One polują na owce zazwyczaj. Pójdę tam z ranka zobaczyć, tam poszperać tak trochę. Boję się tego pająka trochę, żeby mi tu gdzie nie wlazł. Czy jakby to tak zrobić? Tak. Tak to wystarczy. O, tak będzie git. Praktycznie wszędzie będą okna. Zrobiłem błąd trochę. Albo i nie. Potem to zrobię. Co to ja miałem teraz? Ile to jeszcze nocy? No nie, jeszcze tyle. Super. Super, jeszcze zginę. To będzie dopiero.
Idę na tego pająka. Próbuję go zabić. Siema. Ty to jak asasyn, kurde. Skaczesz. Papa, żegnaj. Oko pająka to jest niby, ale dla mnie to wygląda jak no, jakiś dynamit albo jakaś petarda. Po prostu. Tak to wygląda. Nić. Nić się może przydać do... You! Fucking Creeper. Nie chcę, żeby właśnie mi tu weszedł, bo nienawidzę creeperów. Zbudowałem sobie kiedyś taki fajny dom. Właściwie jeszcze lat na tym, na lądzie go zbudowałem. No i po prostu sobie wychodziłem, nie, idę sobie tak ładnie, nie. I dup! Zginąłem, przychodzę tam, a połowę ściany rozwalona. Się wkurzyłem. Zacząłem kombinować, zacząłem robić ogrodzenia z kaktusów. Gdzie ten ogórek? Ja mówię na niego ogórek. Płynie. Co, może do mnie? Chodź, śmiało. W wodzie nie masz szans. Co ja mogę teraz robić, no? Wilczku chroni mnie. Choć jesteś wilkiem, ale... Wystarczy, wystarczy, wystarczy. Wystarczyło. Dobra, jak wystarczyło, to dobrze. No nie, no będę musiał to trochę powymieniać, no bo tak wszystko z drewna, no co to jest? To nawet ładny by nie był. Tak powiem szczerze. Szczerze, szczerze, coś powiem. No. Szybciej, ja pierniczę, co ja mam teraz robić? Może. Mam pomysł. Tutaj jest ziemia. O właśnie. Cobblestone. Muszę sobie zrobić piecyk. Błagam, żeby mi tu creeper nie wpadł. Gdzie jeszcze? Bo wtedy to już będzie katastrofa. No chyba tyle wystarczy.
Nie kilofem, człowieku. Nie! Pająk! Pająk, pająk, pająk. Nie chcę z nim teraz zaczynać zbytnio. Dobra, już się robi. Patrzcie, jaki piękny wschód słońca. Nie wiem, czy to są krowy, czy to są kurde wilki. Nie widzę zbyt dokładnie z tej odległości. Szybciej, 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 rób się, rób się. Dobra, niech mi się życie zregeneruje. I światłość nastała. I w ogóle. No to więc chyba to już wszystko. Papa, różne potworki. Ten creeper też już zniknął. Dziwne. Tam coś jest. A nie, teraz zbieram brzozę. Żeby to jakoś ładniej wyglądało trochę. Ten domek. Super. Muszę teraz zwykłego drewna, żeby sobie zrobić siekierę kolejną, bo... Szybciej, szybciej. Ile tego jest? No dobra. Tyle wystarczy. Cyk, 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 cyk. Co ja robię? Najpierw deski. Dobra. Robię teraz siekierę. Siekiera, motyka i w ogóle. Tak, brzoza. Brzoza się najbardziej przydaje. Za chwilę będą chyba tam jabłka, to się bardzo mi przydają. Będę też polował na pająki, bo nic mi się przyda na wędkę, będę na ryby chodził. Tak, wiem, nudne zajęcie w Minecrafcie, no ale no pożywienie musi być, a ja nie lubię, nie chcę polować. To znaczy, no nudne to jest. Myślałem, że ten creeper utonął. Fajnie by było. Moje marzenie, kurde, żeby creeper utonął. Dobra, tyle chyba wystarczy tej brzozy. Sprawdźmy, czy tu jest jakieś... Jest tylko jedna sadzonka, też się przyda. Ale jeszcze pójdziemy tam gdzieś ściąłem. Czy tutaj są jakieś jabłuszka? Jabłuszko, jabłuszko. Jaki żul, tylko sadzonki. Może tak, spróbujmy. Może wpadnie jakieś jabłuszko. Jabłuszko. Chodź do mnie. Sadzonka. Nie chcę sadzonki. Jabłuszko. Potrzebuję jabłuszka.
Sadzonka. Sadzonka. No ogolę to drzewo całe, a nie będzie sadzonek. Tych jabłek. Już o sadzonkach tylko. No weźcie, ludzie. Nie przeginajcie, no. Dobra. Co tu kurde jabłek nie ma? Ogoliłem to drzewo, gówno to dało. Dobra. Żeby to jakoś wyglądało, to tu, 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 tu. Tu. Już trzeba całe zrobić. Kurde, parkour. Jest, udało się. Siema, wilczku. Co tam? O, wchodzi do mojej kopalni, jak słodko. Fuck! Dirt. Miejmy nadzieję, że to będzie jakoś wyglądało. Sprawdźmy na razie, jak to wygląda z perspektywy. Na razie to wygląda jak jakiś gówno. Tak, robimy sobie piec. Piec sobie podstawimy pod oknem. I tak. Weźmiemy sobie, co to